Trzeciego luty. W rozpłodzie już mam pierwsze pantosze. Takie obrączki. Zobaczymy, czy przeżyją, bo się zapowiada mrozik. Jeden właśnie w tych mrozach, co były już, mu się zdechło. No, zostały trzy. Bardzo marna pogoda dzisiaj. Można wypuścić te z rozpłodu. Srebrniaki się boją wychodzić. No już ta z któraś samica jest z jajkiem, bo byłem akurat na górze obrączkować młode. To już widziałem, że sobie siedziały na gnieździe fajnie. Straszna dzisiaj pogoda jest, zobaczcie. No ale wesołe srebrniaki są. Tam jest już parę par się znalazło. Tylko one mają problem tam wchodzić na ten strych. Ostatnie <laughs> z piętnaście sztuk złapałem. Bo nocowały sobie tutaj. Nie potrafiły wejść. O, te peszty. Jedna para zniosła, tam jest na górze jedna para parzysta. O, ten siwek taki. I też zniosła jajeczko. Czeposzy mają jajka. E, za jakiś tydzień powinny się wykluć. Te żółte i te czarne. Ten żółta, ta żółta i ta. I para czarnych.
Pocztowe też zacząłem parzyć, ale z mizernym skutkiem. Jedna para siwych mi się zaparzyła. Ten, co wskoczył tutaj w paski siwek z grochowatą tamtą, co siedzi na dolnym duczku koło żółtego. No i parę żółtych sparzyłem, chyba sparzyłem, bo widziałem, że, że tu tak się miały ku sobie, ale czy one są w parze, to nie wiem. O, tu się mi sparzyły. Ten tygrys młody z tą siwką taką z białym podbrzuszkiem. To akurat mi się same sparzyły. No i co, teraz wygląda to tak: parzenie, wypuszczanie, króciutki oblot, klepanie, gruchanie. No i ten okres taki przejściowy na razie jest. O, żółtej przyniosłem samca, wyszwanca. On jest żółty, tylko taki właśnie ma maść taką. Już się zaparzyły. On ma taką mocną maść, ona jest taka widniejsza dużo. On przy niej wygląda, jakby był czerwony. O. No dzisiaj przyniosłem takiego Budapeszta i tego czerwonego takiego dzikusa. Byłem w Radzyminie. I to taka to robota. Jechać nic nie kupić. A ten też taki, nie wiem, taki kończaty, nie kończaty, taki kurwa pantoszowaty. Ma być samica, mi samica potrzebna jest jedna. Młody gołąb, bo widzę po piórkach po prostu, że ktoś by jej ogon wyrwał, to by miała białe. A wyszwance mi to, znaczy te żałobniki mi jeszcze zostały. Ale one na razie zostały. I tego soboczatego zostawiłem z tego lotu jeszcze. O, to samica będzie. No zobaczymy, jak czerwony wygląda. No zobaczymy, co po nich wyjdzie. <laughs> Dobra, pójdziemy jeszcze do jednego gołębnika. Tu wam powiem, że jest Meksyk.
Tu jest Meksyk. Tu się same parzą jak chcą. O, Berlinka z Budapesztem. Tu biały z pesztką. Tu biały z pesztką jeden. No, chyba jedna para ciemnych mi się zaparzyła. O, tu te ciemne z Budapesztem chyba w parze są. Tu jest Meksyk. Te dziady mi się nie chcą sparzyć. Żałobniki, ale muszę je sparzyć jakoś. Muszę jakoś się zaparzyć. Nie ma opcji. Mam jedną parę. O, udało mi się sparzyć te czarne koki. Te alo, że tak powiem, yy, czaposze. No dobra, taki krótki filmik. Tu nie ma co nagrywać tak naprawdę. Obrączki kupiłem, zaraz wam pokażę jakie. Takie pomarańczowe. sto sztuk. Pierwsze trzy założone, zobaczymy. Tutaj jajka na razie są u, u, u miksów tam w rogu, bo one tu były. Miały swój duczek obrany. I po prostu ganiały się wcześniej już na jajeczka. Tu jest para miksów. Nie zamierzam za bardzo jej parzyć, bo one będą na mamki te gołębie. Coś co może z murzynów zostawić, z tych żałobników, jak będą młode. A reszta, a reszta będzie z góry chowana. Idę sobie pod altanę, popatrzę trochę na to. Dzisiaj jest ciepło jeszcze. Znowu nadają mrozy, to jest denerwujące. No ale taka powinna być zima w sumie. Zobaczymy, czy te młode przeżyją. Bo takie są średnie. Ale gołębie nie są głupie. Wiedzą, żeby jeszcze jajek tak za, za bardzo nie znosić. Tam za dużo nie ma tych jajek. One to czują. Wczoraj był dzień świstaka. Świstak powiedział, że sześć tygodni <laughs> jeszcze potrwa.
No, tak jak krakowiaczki, to widać, że to stara para, to ganiały się, ganiały się i przyszły mrozy i po prostu zatrzymały się. Przedwczoraj mróz, był dzień, a dzisiaj już leci z rynny. I tak zakończę ten filmik. Trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich moich subskrybentów. Osoby, które oglądają, proszę o subskrypcję. Trzymajcie się.